Cześć, z tej strony Elvenpat, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym poradniku na temat League of Legends. Dzisiaj będzie na temat Katariny. Jest to postać, którą zainteresowałem się w sumie dosyć niedawno temu, jednak granie nią sprawia mi na tyle frajdy i tyle radości, że postanowiłem się tak troszkę przyjrzeć bardziej dogłębniej mechanikom, jakie nią kierują. I doszedłem do wniosku, że jest to naprawdę champion warty uwagi w obecnych czasach, naprawdę można nim całkiem sporo osiągnąć.
Only fools hesitate.
Nadaje się ona do gry na obu solo liniach, czyli zarówno mid, jak i top, jednak moim zdaniem na tym pierwszym sprawdza się troszkę lepiej, głównie przez możliwość wcześniejszego roamowania. Ale jeżeli ktoś by chciał ją również grać na topie, to też nie będzie to jakiś wielki problem. Materiały, które będziecie mieli przyjemność oglądać, pochodzą właśnie z grania na midlane, jako że jest to moja główna pozycja i tak tam też jej używałem. No więc lecimy szybko z jej skillami. Pasyw omówię na samym końcu, potem powiem dlaczego. Jej Q, Bouncing Blades, czyli Katarina rzuca swoimi sztyletami, które przeskakują przez kilka najbliższych celów, zadając im całkiem spore ilości magic damage'a. Dodatkowo oznaczają wszystkie cele, przez które przelecą. Oznaczenie to można detonować albo autoatakiem, albo dowolnym innym spellem Katariny. Również wtedy zadaje dodatkowe obrażenia. Będziemy tych nożyków używać głównie w początkowych etapach do last hitowania i do harasowania przeciwnika. Potem oczywiście jest to całkiem niezłe źródło damage'a. Jej W, Sinister Steel. Podstawowy spell ofensywny u Katariny, maksujemy go zawsze jako pierwszy, przynajmniej według mnie. Słyszałem różne opinie na ten temat, ja jednak wolę tak robić, zawsze tak robię i jestem z tego bardzo zadowolony. A więc Katarina wykonuje obrót ze swoimi sztyletami i zadaje przy tym obrażenia wszystkim celom, które znajdują się dookoła niej. Dodatkowo, jeżeli trafi tym spellem jakiegoś wrogiego czempiona, dostaje na krótką chwilę całkiem pokaźny boost do movement speeda. Dlaczego uważam, że ten spell powinniśmy maksować jako pierwszy? No cóż, damage ma całkiem porównywalny ze sztyletami, jednak decyduje tutaj głównie właśnie ten bonus do movement speeda oraz cooldown, jest to naprawdę minimalny, około 3 sekund bodajże, także można tym spamować naprawdę bardzo często. Jej E, Shunpo. Katarina natychmiast teleportuje się do pobliskiego wskazanego celu. Może być to jakiś cel przeciwny, może to być jakiś sojusznik od nas, może to być minion albo nawet ward. Jeżeli to jest to przeciwnik, zadaje mu jakieś małe, delikatne obrażenia oraz przez następny moment będzie otrzymywała zmniejszony damage od wszystkich ataków od przeciwnika. Nie powinniśmy tego spella używać we wcześniejszych fazach gry jako źródła damage'a, bardziej jako źródło mobilności i jakiegoś tam escape mechanizm w razie potrzeby. Potem jednak również całkiem nieźle sprawdza się i pod tym drugim względem.
Oraz jej ulti Death Lotus. Katarina zaczyna wykonywać taki taniec ze swoimi ostrzami i wyrzuca swoje sztylety we wszystkich, znaczy nie, nie we wszystkich, w trzech wrogich czempionów znajdujących się w danym momencie w pobliżu niej, zadając przy tym całkiem pokaźne obrażenia, trzeba to przyznać naprawdę. Świetne ulti do wszelkiego rodzaju teamfightów, to jest naprawdę genialne. Tylko jest jedno ale, bardzo, znaczy nawet całkiem spore ale. Wykastowanie całego ulti trwa bodajże 2 sekundy. Przez ten czas przeciwnicy mogą nam je przerwać i wtedy wchodzi nam ono na cooldown, nawet jeżeli zdążymy się pokręcić tylko przez moment. I to jest podstawowa sprawa w graniu naprzeciwko Katariny, jeszcze o tym będę potem mówił, na pewno. A co do pasywu, mówiłem, że wspomnę o nim na sam koniec. No więc jest to na tyle interesujące, że pasywnie Katarina po uzyskaniu albo killa, albo asysty na wrogim championie redukuje wszystkie swoje cooldowny o 15 sekund. A więc tak, Q refreshuje nam się całkowicie, W refreshuje nam się całkowicie, Shanpo refreshuje nam się całkowicie, ulti schodzi o 15 sekund, przy czym jego cooldown wynosi około minuty bodajże. No więc tak, po zdobyciu killa albo asysty mamy natychmiast do dyspozycji nasze trzy podstawowe spele. Natychmiast, bez żadnych innych opóźnień, delayów, nic w tym stylu. Możemy skakać jak porąbani po czempionach w teamfightach. Jest to naprawdę bardzo świetna rzecz, cała esencja grania Katariną. Na tym to wszystko polega, dlatego sprawia mi ona naprawdę bardzo dużo przyjemności. Szybko o runach i masterkach. Z masterek polecam 21 punktów w offense z odblokowaniem tej strony drzewka pod Magic Damage oczywiście. Natomiast pozostałe 9 punktów, no nie ma sensu tego dawać w utility jak dla reszty casterów. Katarina nie używa many do kastowania swoich spelli, są one całkowite no cost. Nie, chyba o tym nie wspomniałem wcześniej. Tak więc nie potrzebujemy zbytnio ani regeneracji many <laughs> z utility, ani długości buffów, także polecam dać te 9 punktów dodatkowe w defense. Dla odrobiny health'a, odrobiny Magic Resista na midzie na pewno się przyda. A co do run, czerwony Magic Penetration zdecydowanie. W żółtych mamy wybór, może być zarówno AP per level, może być health per level, może być nawet flat armor, jeżeli chcemy otrzymać troszkę mniejsze obrażenia przeciwników. Z niebieskich oczywiście przyda się głównie flat Magic Resist, jak to na większości casterów na midzie, natomiast Quinty to zdecydowanie flat Ability Power. No więc przechodzimy do buildu, jakiego stosuję na Katarinę. Od razu mówię, że będzie tutaj sporo if, else i tego typu rzeczy, jak ktoś kiedyś się bawił w informatykę, wie, o co chodzi. No więc tak, mamy tutaj całkiem dużo możliwości, które bardzo dużo, że tak powiem, buildów sytuacyjnych, tak? Nie zawsze będziemy robić ten sam build, powinniśmy go nawet całkiem pokaźnie modyfikować w każdej oddzielnej rozgrywce. A więc tak, zaczynamy, lubię zacząć z butami trzema health potkami. Jeżeli boimy się harasu na lane, możemy nawet zacząć, na przykład ostatnio stało się popularne dwa wardy i reszta health potków, bodajże 9 można za to kupić. Taki start też jest możliwy. Natomiast ze wczesnych itemów, które tak pozwolą nam się przebić przez ten early game, który może być czasami trochę kłopotliwy, to jest rewolwer na Spellvampa oraz Haunting Guise.
Te itemy składam praktycznie zawsze. Rewolwer można jeszcze czasami ominąć. Jeżeli gra bardzo szybko kieruje się w stronę jakiegoś roamowania, chodzenia jako piątki, to wtedy on jest mniej przydatny. Ale jeżeli mamy normalną fazę lane'owania, jak najbardziej można się w niego zaopatrzyć. Dalej, powinniśmy wybrać jakiś item troszkę taki wpółdefensywny. Katarina musi się wbić w środek w teamfighta i nie może być całkiem papierowa. Tutaj proponuję dwie opcje. Pierwsza to jest albo Abyssal Scepter, a druga Royal Crystal Scepter. Oba itemy całkiem dobre, całkiem pokaźne. Przy czym wyznaję taką zasadę. Abyssala może złożyć ktoś inny w naszym teamie. Możemy mieć jakiegoś drugiego AP off-tanka i dla niego też będzie on całkiem sprawny, żeby ta aura w teamfightie jednak istniała. Natomiast Rylai dla nas to jest... Ja bardzo lubię ten item. Powiem tak. Jestem troszkę w jego stronę skierowany, zazwyczaj robię właśnie jego. No ten pokaźne kopnięcie do healtha całkiem naprawdę się przydaje, do tego ten slow steal spelli również jest bardzo ciekawą statystyką. A potem, po tym wszystkim, można się skupić troszkę bardziej na damage'u. A więc Rabadon Deathcap oczywiście, jak najbardziej zawsze i wszędzie na casterach. A poza tym już te itemy sytuacyjne. Może być Void Staff, może być oczywiście dla jeszcze większej ilości damage'a. Może być Zhonya Hourglass, również dla troszkę survi, większej ilości damage'a. Natomiast może być na przykład Warmog, Warmog's Armor. Ostatnio również całkiem często spotyka się z tym itemem na wszelkiego rodzaju czempionach. Na Katarinie też on będzie miał zastosowanie. A ponadto bardzo ciekawa opcja jeszcze w lejcie do rozważenia to jest Liandry's Torment. Szczególnie jeżeli złożymy wcześniej Rylai Crystal Sceptera. Jest to nowy item, który wszedł z sezonem trzecim. Jest to rozwinięcie dla Haunting Guise'a. Całkiem dobrze się sprawdza, jeżeli mamy jakieś budowane spowolnienie, bo wtedy on bardzo efektywnie może podpalać swoimi spellami jeszcze przeciwników, zwiększając to odrobinę nasze damage. A więc tyle. Sporo do wyboru. Należy to troszkę przemyśleć za każdym razem. Nie należy iść sztywno w tych buildach, ale myślę, że jest to jak najbardziej do ogarnięcia. Jak najbardziej można się tym dostosować do aktualnej rozgrywki. Jeszcze dwa słowa o Summoner Spellach. Oczywiście Flash i Ignite sprawdzą się jak najbardziej niezmiennie bardzo dobrze. Natomiast w przypadku grania taką topującą może Katariną rozważyłbym zamiast Ignite'a wzięcie teleporta. Tak dla odrobiny mobilności po mapce, również to może mieć zastosowanie całkiem niezłe. To chyba tyle z tych spraw czysto teoretycznych. Jeżeli sobie jeszcze o czymś przypomnę, to na pewno będę mówił w międzyczasie. Tutaj mieliście przed chwilą okazję oglądać całkiem niezłą akcję na bocie. Udało się bodajże zabić dwóch przeciwników, bodajże dwóch pod ich własnym turetem. Tutaj chwilę później kolejne dwa kille wpadły, także całkiem niezła wymiana na naszą korzyść. Już od tego momentu bodajże będziecie mogli oglądać samego końca już materiały z tej samej jednej rozgrywki. Także będzie można zobaczyć, jak to się całkiem fajnie snowballuje, jeżeli uda się Katariną zdobyć w początkowych etapach jakieś Nawet minimalną ilość killi tam ze dwa wystarczy, żeby to całkiem nieźle potem rozwinąć. Tutaj mamy chwilę spokojnego lane'owania na midzie, znaczy no, chyba spokojnego. Akurat Cassio to jest problem, Cassiopeia to jest taki champion, który może sprawić troszkę problemów, jeżeli gramy właśnie Katariną. Ogólnie z postaci, które sprawiają jej problemy na midzie, to są właśnie czempioni, którzy dobrze sprawdzają się na champy, które nie posiadają zbytnio ataków dystansowych, które muszą podejść do miniona, żeby ich tam używać skill, żeby zlasthitować takie typu rzeczy. A więc postaci typu Cassiopeia. Miałem swego czasu troszkę problemów z Mordekaiserem. Strasznie mnie to zdenerwowało, strasznie mi tam uprzykrzał życie. Także to są takie właśnie typy champów, które mają jak najbardziej szansę przegonić Katarinę z lane'a, nie dać jej się rozwinąć potem w teamfightach. Tutaj właśnie kolejny przykład. Udało się złapać Xin Zhao w okolicach dolnego lane'a, w okolicach Tribusha. Potem flash plus shampoo w środek w trzech przeciwników. Możecie zauważyć, jakie miałem itemy w tej chwili kupione. To jest praktycznie 0 AP. To jest tylko rewolwer, House Eagles i Giant's Belt do healtha. A i tak udało się je zmieść z pomocą teammateów naprawdę bardzo ładnie. Triple kill wpadł i oczywiście od razu wszystkie cooldowny, również na ulti zredukowane praktycznie do zera. I to jest również bardzo ciekawa sytuacja. Katariny nie musimy, żeby całkiem dużo robić w teamfightach damage'a, nie musimy jej robić również papierowej. To, o czym mówiłem wcześniej troszkę. Można ją budować dosyć tankowatą pod spore ilości healtha. Ona ma całkiem niezłe wartości bazowe dla tych swoich spellach i również będzie sprawiała całkiem nieźle kłopotów przeciwnikom w teamfightach. Tutaj Cassiopeia zdążyła uciec właśnie na resztka HP, no nic, pech, zdarza się, bywa i tak. O czym jeszcze miałem wspomnieć? Miałem wspomnieć o zachowaniu Katariny w teamfightach oraz o kontrowaniu Katariny w teamfightach. Tak, i na tym się teraz skupię, zdecydowanie. No więc tak, może po kolei. Zachowanie Katariny w teamfightach. Oczywiście musimy wejść w sam środek jak najbardziej i szastać z tymi spellami na prawo i lewo. Ale grunt do dobrego zresetowania naszych, do zdobycia tych resetów po kolei to jest dobre wykastowanie ulti, bo jego nie będziemy mieli natychmiast po zdobyciu jakiejś tam asysty. No więc tak, warto czasami przeczekać, aż przeciwnicy zużyją swoje efekty crowd controla w jakiejś tam dla nas korzystnej sytuacjach, żebyśmy mogli wykastować to swoje ulti w pełni bez żadnych obaw. Oraz druga sytuacja, również korzystna dla nas, jeżeli mamy dobrą inicjację z całkiem niezłym crowd controlem. Osobiście preferujemy ze znajomymi takie połączenie Katarina, Sona plus Sejuani, ewentualnie Malphite. Także to się sprawdza całkiem nieźle. Wtedy nie musimy się martwić już o te CC, jakieś niepotrzebne przerywanie. Po prostu wchodzimy zaraz po tym, jak nasz inicjator zrobi swoje i wtedy zanim przeciwnicy się ockną, to już będą mieli naprawdę śladowe ilości healtha pozostawione. I tak tego się należy trzymać. Natomiast co do kontrowania Katariny, no oczywiście grunt to przerwanie jej ulti w teamfightach i to jest podstawowa rzecz, jaką należy brać jeszcze przy wybieraniu, podstawowa rzecz, jaką należy brać pod uwagę jeszcze przy wybieraniu czempionów. Potrzebujemy champów do jej skontrowania z crowd controlem, z podrzutkami, odepchnięciami, stunami, silence'ami, fearami, tego typu rzeczami. Chyba wymieniłem wszystko, czy można przerwać. Rzeczy w stylu Blitzcrank, Alistar na supporcie. Całkiem nieźle. Nawet Taric i tego typu rzeczy. Wszelkie podrzutki, wszelkie odepchnięcia, tak jak mówiłem, muszą być w teamfightach. Musi być najlepiej wyznaczona osoba, która zostawia specjalnie któryś ze swoich spelli pod to, żeby przerwać Katarinie ulti, kiedy ona go użyje. Nie mogą wszyscy wysrać swoich efektów CC na byle kogo po prostu. Bo wtedy jeżeli wpadnie Katarina, zacznie kręcić swoje ulti i nikt nie będzie w stanie jej tego przerwać, to to się kończy naprawdę bardzo źle w ich przypadku. Tutaj kolejna sytuacja. W okolicach midlane'a udało się znukować Xin Zhao. Następny chyba pójdzie tutaj do piachu Sion, z tego co pamiętam. On właśnie w tym momencie. I trochę poskaczemy jeszcze sobie po Sonie i po MF-ce i zgarniamy triple killa bez żadnego problemu. Do tych triple double killi to się musicie przyzwyczaić. Grając Katariną to nie jest żadna nowość i tego się będzie zgarniał naprawdę dużo. Wydaje mi się, że ogólnie ilość, procent pentakilli zdobywanych ogólnie w całym LoLu jest jednym z największych właśnie grając Katariną. Oprócz niej to może AP Master Yi tak bardzo często trzaska te pentakille, ale myślę, że Katarina i tak tutaj przoduje pod tym względem. No nie można się temu dać rozhulać, bo jest potem nieciekawie i jest w stanie sama pociągnąć naprawdę bardzo dużo. Bardzo dużo rozgrywki. Uff, co jeszcze? Chyba zbliżamy się do końcówki, tutaj zaraz pójdzie surrender ze strony przeciwników, także chyba omówiłem wszystko, o czym chciałem powiedzieć. Jeżeli coś sobie jeszcze przypomnę, najwyżej tam dopiszę gdzieś. Jeżeli macie jeszcze jakieś wątpliwości, jakieś ciekawe pytania, jakieś ciekawe problemy do rozwinięcia, również piszcie, będę na pewno odpowiadał. A więc tyle na dzisiaj. Komentujcie, subskrybujcie, pytajcie. No i to chyba tyle. Do zobaczenia. Cześć.